Dzisiaj zagramy w grę planszową w prawdziwym życiu, a ten, kto dojdzie do końca, otrzyma trzy niesamowite niespodzianki. Ale to mogą być złe niespodzianki. Będziemy mieli więzienie, różne gry, bardzo dużo różnych challenge'y, dlatego obejrzyjcie to wideo do końca.
No więc Dimon, co mam robić? Zaczynamy!
Oczywiście, na co czekamy?
Lecimy!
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 Okej, Stas zaczyna z pierwszej. Weź kostkę i ile oczek ci wypadnie, tyle kroków robisz do przodu.
Świetnie, przyjaciele, zaczynam pierwszy!
Jedziemy! No zobaczymy!
Ciekawe, co mu wypadnie.
Tak, też jestem ciekawa.
4, Stas, zrób 4 kroki!
No. 1, 2, 3, 4.
Tak.
Mam challenge, ale co za challenge?
Dobra, Stas, zobacz, jakie trafiłeś wyzwanie. Mamy tutaj wasabi, przyjaciele, to bardzo ostry sos, a oto szczoteczka dla zębów.
Co mam z tym zrobić, Dimon?
Musisz umyć zęby i słuchaj. Jeśli zrobisz to, idziesz o 3 kroki do przodu. Jeśli nie dasz rady, to zostajesz na miejscu. Ale jeśli odmawiasz udziału w challenge'u, to wracasz na start.
Przyjaciele, mam nadzieję, że sobie poradzę i pójdę dalej, bo Super Stas jest najlepszy i najsilniejszy!
Zaraz zobaczymy.
Dobra, przyjaciele, jestem gotów, żeby to zrobić.
Jak już wam mówiłem, będzie mnóstwo ekstremalnych challenge'y.
Yeah.
No dalej, dalej, dasz radę, dasz radę, brawo, brawo!
Jakie to jest paskudne!
Brawo, Stas, to jest zaliczono.
Tak, zaliczyłem to!
Zrób 3 kroki do przodu, zaczynaj!
<laughs> Raz, dwa, trzy!
Raz, dwa, trzy, brawo! Okej, Rafał, weź kostkę i rzucaj, twoja kolej.
Dobra, zobaczmy.
Zobaczymy!
Co wypadło?
6, 6!
6. To dobrze czy źle?
Nie mam pojęcia, ale wkrótce się dowiemy. No dalej, dalej, skacz!
2, 3, 4, 5,
Skacz! Dawaj! 5.
6. Więzienie? Co to znaczy?
Zaraz wszystko zobaczysz, Rafael.
To znaczy, że wpadłeś, ziomeczku. Chodź tu, chodź.
Ho, ho, ho!
Wejdź do środka. Tak jest. Przyjaciele, to nie jest fair. Dopiero co zacząłem grę i od razu trafiłem do więzienia. Niesprawiedliwe.
Rafael będzie siedział w więzieniu do następnej rundy, więc Chris, zaraz twoja kolej.
Teraz moja kolej i ja wygram.
Rzucaj! 5!
Tak, 5.
No dalej, skacz!
Okej, już. Raz, dwa, trzy, cztery, 5.
Skacz! Jeszcze trochę?
To jest naprawdę mega czadowa gra.
Maria, teraz twoja kolej. Rzucaj kostkę, zobaczymy, co ci wypadnie. Sprawdzimy. 5! Skacz do Chris! Szybko, skacz, skacz, skacz! Skacz, skacz, skacz!
Chodź, chodź. O, teraz jesteśmy
Ostrożnie!
A teraz
Przeszłam,
razem.
moja kolej!
przeszłam!
Nareszcie, Dimon, daj mi kostkę!
Okej, Stas, trzymaj kostki, rzucaj!
Zobaczymy, co mi wypadnie, przyjaciele!
No zobaczymy.
O, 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 o!
Dwa, moi drodzy, dwa!
Dwa!
Raz, dwa.
Stas, czy jesteś gotowy na zjeżdżalnię?
Co to znaczy, Dimon?
Zaraz zobaczysz!
Zastanawiam się, co to znaczy. Przyjaciele, trafiłem do placu zabaw! Znowu czuję się jak dziecko i świetnie spędzę tu czas. Biegniemy! Jak to pięknie, przyjaciele! Jak to fajnie! Jupi! Przyjaciele, wspaniale spędziłem tu czas!
Jesteś wolny, wychodź. Dziękuję.
Witaj z powrotem, Rafaju!
Dziękuję, kontynuujmy.
Zobaczymy, co wypadnie! Sześciu, Rafaju, skacz!
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Udało się!
Chris, twoja kolej!
Zobaczmy, co mi wypadnie.
No dalej, dalej, dalej!
O!
Opa! Op, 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 o!
No i co tam? Niech wypadnie dużo oczek, dużo oczek.
O!
<gasps> Hurra, 6 to 6!
O! Skacz!
Raz, 5 i 6. Wow, jakie piękne okulary!
Tak, Chris, to ładne okulary, ale to nie znaczy, że nie masz szczęścia.
Dlaczego? Nie rozumiem, co masz na myśli. Au, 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 au! Przestań, przestań, przestań! Au, moja głowa!
A co tak krzyczysz?
Wow!
Żartujesz sobie? To była dmuchana pałka nieprawdziwa!
Au!
Przyjaciele, uważajcie, bo zły clown za każdym razem będzie wam robił wredne psikusy.
Hej, Maria!
Aj!
Twoja kolej! Zaczynaj!
Okej, Maria, teraz ty. Graj. Zobaczymy, co wypadnie Marii. O, 4!
4!
Dobra, pozwól, że to zabiorę, a ty skacz.
Raz, dwa, trzy, 4!
2, 3, 4!
O, jesteśmy tu razem, Maria!
Świetnie, przyjaciele! Mam teraz towarzystwo. Myślicie, że ja też pójdę na plac zabaw?
Tak, Maria, no idź, do zobaczenia! O, Maria będzie się tam świetnie bawić.
O, jak tu fajnie, przyjaciele! Pójdę się pobawić, pobujam się na tej huśtawce. Chociaż wiecie co? Bujanie się na huśtawce w pojedynkę jest bardzo nudne. Spójrzcie na tę niebieską zjeżdżalnię. Jedziemy! Chyba jestem do tego za duża.
O,
O, cześć!
witaj z powrotem!
Tam było bardzo fajnie!
Myślę, że nadszedł czas, abym ja zagrał. Daj kostkę, Dimon, teraz moja kolej.
Trzymaj, Stas, i rzucaj!
O, przyjaciele, to rzucam, hopa!
No, zobaczymy. O, 4!
To 4! Okej.
Dawaj!
Raz, dwa, trzy, cztery.
2, 4! Stas i reszta, chodźcie ze mną. Mam dla was wiadomość.
No to idziemy i zobaczymy, o co chodzi.
Gdy komuś wypadnie challenge drużynowy, wszyscy muszą wziąć w nią udział.
I co będziemy tu robić?
Po prostu postarajcie się, żeby was nie złapali i nie możecie wyjść za okrąg.
A jeśli jednak wyjdę z tego okręgu?
Zaraz wyjaśnię. Jeśli dostaniesz złapana, powiedziemy, że zostaniesz na miejscu.
Co mamy robić? Co robić?
Nie wiem.
Opa! Klaun!
Maska!
Musi nas złapać, jeśli dobrze zrozumiałem. Nic nie widzi.
Ojej, przyjaciele, złapał mnie!
Przegrałeś, więc wracasz na swoje miejsce, a kloun idzie złapać resztę, dopóki nie zostanie tylko jeden gracz.
Dobra, no to sobie idę.
Ruszymy się!
Jestem tutaj! Złapał mnie!
Maria, wracaj na swoje miejsce, przegrałaś, a klon będzie kontynuował i łapał pozostałych. No, idź już, idź! Rafael, przegrałeś! Idź na swoje miejsce! Klonie skończyłeś, zdejmij maskę! A ty, Chris, 6 kroków do przodu!
6 kroków? No to idę!
Tak, tak, idź, idź, idź! Okej, Chris, skacz 6 kroków do przodu!
Zaczynamy!
Dawaj!
Raz, 4, 5, 6!
4, 5, 6! A teraz kontynuuj Rafael, nadeszła jego kolej! Dalej, dalej! Zobaczmy! Zobaczymy! 5!
5. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Raz, dwa, trzy, cztery, 5!
Jestem tutaj.
Krysta, teraz ty grasz!
Zaczynam!
Zobaczymy! O, ba, świetnie!
2!
2! Dawaj, skacz!
Raz, 2!
Raz, dwa!
Co mam teraz zrobić?
Pójdziesz na trampolinie! Baw się dobrze!
Tak! Dziękuję! Uuu. Wow, trampolina! Słuchajcie, to jest naprawdę super! Juhu! A wy lubicie trampoliny? Jeśli tak, to dajcie lajka! A ja zaraz jadę z tej zjeżdżalni. Raz, dwa, trzy! Juhu! Przyjaciele, to jest niesamowite! Wow, to była superowa zabawa!
Okej, Maria, twoja kolej. Graj, no dalej! Szybciej, szybciej! Zobaczmy! Czekamy, co ci wypadnie! 6! No dalej, dalej, skacz, skacz!
Nareszcie! Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć!
2, 3, 4, 5, 6!
Challenge!
Challenge! O, Maria, myślę, że nieźle wdepnęłaś.
Dlaczego? Czy challenge to coś złego?
Słuchaj, Maria, musisz wytrzymać jedną minutę. Daj mi rękę, położę tutaj pierwszego.
Ślimaki!
Dobra, kolejnego damy tutaj. Nie ruszaj się.
Przyjaciele, one są ogromne!
Podczas gdy policjant rozkłada ślimaki na przedramieniu Marii, mam dla was szalony challenge. Macie 5 sekund na subskrybowanie naszego kanału. Jeśli zdążycie, to jesteście na propisie. Zaczynam liczyć. Raz, dwa, 3, 4, 5! Jeśli nas subskrybujesz, to jesteś fajny. Jak się masz, Maria?
Wiem, że ślimaki są dobre dla skóry, ale nie w takiej ilości!
Panie policjancie, wystarczy! Zabierz swoje ślimaki!
Dobrze, dobrze, doskonale.
Brawo, brawo!
2, 3, 4, 5.
Maria, było mi mało szkoda, bo jesteś dziewczyną.
Maria, da co ty, fuj!
Maria, wygrałaś! Idź o 6 kroków do przodu!
Naprawdę? Raz! 6! Narka przegrywy!
Stas, twoja kolej, graj!
Rzucam, oba!
No dalej!
Dawaj, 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 dawaj!
Tak, dalej, dalej, dalej! Stanie tutaj! 3!
Więc raz, dwa, trzy!
A teraz moja kolej, lecimy z tym?
Jedźmy!
O, 6.
O, 6!
Skaczę.
Dawaj!
Raz, 2, 3, 6. Tak, baby.
Rzucaj, Chris!
Rzucę kostką w trochę inny sposób.
O, zobaczmy! O, ty masz 6!
6! 6! Zaczynamy. Raz. 6!
Trafiłaś na szalony challenge!
Co to za challenge?
Challenge nazywa się Szalona Kostka. Na jej bokach narysowano różne zadania. Na przykład, jeśli to wypadnie, to musisz cofnąć 6 kroków, a jeśli to wypadnie, to wszyscy dostajecie po babeczce lub tortu. A jeśli to ci wypadnie, to zostaniesz na miejscu. Jeśli to wypadnie, to będziesz musiała zjeść papryczkę, a jeśli to, to 6 kroków do przodu.
Okej, do przodu.
No to rzucaj! Zobaczymy, zobaczmy, zobaczmy.
Dalej, dalej, zobaczmy.
O, idziesz 6 kroków do przodu!
O tak, ale super!
Gratuluję! Naprzód!
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Gra zespołowa!
Przed nami wyzwanie drużynowe, przyjaciele! Gra nazywa się Gorący Kartofel, ale tak naprawdę ten kartofel jest na dole prądem. Kto wytrzyma do końca, to wygra, a 10 kroków do przód. Zacznijmy od Kryszy. To jej wyzwanie. Trzymaj. Zaraz włączę ziemniaka pełotem. Raz, dwa, lecimy! Dalej, dalej, dalej! Dalej, dalej!
O, dalej, łap szybciej!
Nie wytrzymałam, nie wytrzymałam!
Przegrałaś, Chris, nie szkodzi.
O nie!
Zostaniesz na swoim miejscu.
No
Nic nie
Nie chcę na
narka,
szkodzi.
swoje miejsce!
papa, przegryw, przegryw!
Chwileczkę, wyłączę prąd, zanim weźmę go w rękę. Stas, zatrzymaj. Raz, dwa, trzy.
O, au!
Dawaj, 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 dawaj. O, dawaj.
<laughs> Upuściła, przegrała.
Jest bardzo gorący!
Przegrała! Przegrałaś, Maria, wracaj na miejsce. Nic nie straciłaś, po prostu wracaj. Chciałem też powiedzieć, że im dłużej trzymacie ziemniaka w rękach, tym mocniej razi was prąd.
To znaczy, że teraz prąd będzie jeszcze silniejszy?
Tak.
Tak, tak, tak. Włączę prąd, aby podnieść i cię wrzęczyć.
Czekam, Dimon.
Okej, Rafael, trzymaj. Raz, dwa, trzy. No dawaj, dawaj, dawaj.
Oba! O, a!
Dawaj. No dawaj.
A! U! A!
Upuścił, upuścił. Przegrał.
Tak, przegrał, przegrał. Rafario wygrał.
Rafario, idziesz o 10 kroków do przodu.
Naprawdę? No Co ty?
To było trudne wyzwanie!
Yeah, super!
Idziemy! Więc Rafario, 10 kroków, skacz!
1, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A co to jest?
To znaczy?
Co to znaczy?
To jest szapka kłowna, nie wiem, co to znaczy. Lepiej stąd pójdę.
Dimon? Nie!
Ciekawe, o co chodzi z tym klaunem.
Kurczę, gdy teraz Rafario przeszedł o 10 kroków do przodu, ma większe szanse na wygraną!
Ja też chcę tort, daj mi go!
O, tort! Czy ja mogę go zjeść?
Tak!
Co to było? To był najgorszy moment w moim życiu. Chciałem zjeść ten tort, a nie dostać nim. <laughs> Przyjaciele, jestem bardzo zdenerwowany. Jeśli możecie, subskrybujcie ten kanał, żeby poprawić mi humor.
Proszę Maria, twój kolej.
Nareszcie!
No, zobaczymy.
No zobaczmy, wypadnie coś dobrego?
5, skaczemy!
5! Raz, dwa, trzy, cztery, 5! Nareszcie jestem przed wszystkimi!
Przyjaciele, teraz kolej na Stasa. Jest daleko w tyle za wszystkimi.
A nie martw się, Dimon, zaraz szybko pójdę do przodu, spójrz.
Spróbuj.
Łopa!
No ile?
No dalej, niech mi wypadnie jakiś challenge, no weź!
O, 4!
Przyjaciele! O, myślę, że trafiłem, patrzcie!
Idź!
Raz, dwa, trzy, cztery! Przyjaciele, co to za challenge? Dimon?
To prawdziwy męski challenge dla ciebie i dla Rafario. Chodźcie ze mną!
Ho, chodźmy, Rafario, przygrywie.
Och, przyjaciele, wcale mi się to nie podoba.
Okej, Stas, zaraz wykonasz ruch karny na bramkę Rafario. Za każdego strzelonego gola dostajesz 5 kroków. Masz 3 próby.
Łatwizmo, ponieważ jestem Ronaldo!
A ty, Rafario, nie możesz wypuścić piłki, bo inaczej Stas wygra.
Rafario, jesteś gotowy?
Zawsze jestem gotowy, uderzaj.
Świetnie, uderzam! Gol! Gol! Ho, ho, ho!
Stas, uderzasz bardzo mocno, to niesprawiedliwe.
Ok, postaram się lżej. <laughs> Celowo nie uderzyłem mocno, ale on jest taką ofiarą, że nie złapał piłki. <laughs>
Stas, posuwa się o 15 kroków do przodu.
Easy peasy lemon squeezy, super Stas piłkarz.
Nie szkodzi, następnym razem na pewno wygram. Zacznę treningi i będę ćwiczył codziennie.
15 kroków do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14 i 15, przyjaciele!
Rafario, twoja kolej.
Rzucam!
Zobaczymy.
Dalej, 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 jeszcze 5.
No, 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 no. 5!
Idę.
Ruszaj!
Raz.
Kontynuuj. Oj, uważaj! Uważaj!
Idziesz, idziesz, Rafario!
2, 3, 4, 5.
Rafario!
Super game!
To super gra! Jeśli ją wygrasz, wygrasz cały challenge! Wygrasz całą grę planszową!
Tak, nareszcie! Wygram tę grę, przyjaciele!
Ok, chodźmy! Więc Rafario, to super gra! Masz jedną próbę, ja będę bramkarzem. Jeśli strzelisz mi gola, automatycznie wygrasz cały mecz. Ale jeśli złapasz piłkę, to pozostaniesz na swoim miejscu.
Wygram to, przyjaciele! Zobaczycie zaraz, jak to zrobię. To będzie prościzna. Hop, hop, hop!
Zobaczymy, Przyjaciel.
Opa! Mua. Wygram ten mecz, to moja szansa!
Rafario, chyba śnisz! No to narko! Ofiaro! Wracaj na swoje miejsce!
Nie, nie, dlaczego?
<laughs>
Dlaczego szczęście zawsze wyślizguje mi się z rąk, przyjaciele? To niesprawiedliwe, nie!
Rafario, jestem zawodowcem. Grałem wcześniej w piłkę nożną i byłem bramkarzem.
Jesteś skamerem, jak wszyscy! To porażka, przyjaciele, nie wygrałem, przegrałem!
Nic się nie stało. Zostajesz na swoim miejscu i kontynuujesz grę.
Ale mogłem wygrać całą tę grę, przyjaciele, jaka szkoda!
Chris, twoja kolej. Rzucaj szybko.
Dobra.
Zaraz zobaczymy.
5!
5.
Skaczę.
Skacz.
Raz, dwa, trzy. Tak.
O, świetnie.
4, 5.
5.
Co to jest, Dimon?
Trafiłaś na challenge dla dziewczyn, więc będziesz grać z Maria.
<gasps> Super, zaczynajmy!
Zaczynamy. Okej, Chris, do twojej podeszwy przyklejone są kurczaki, które bardzo głośno piszczą, a Maria będzie musiała cię złapać zasłoniętymi oczami.
To łatwe!
Jeśli wygrasz, to dostaniesz 10 kroków do przodu. Jeśli Maria wygra, to ona zrobi 10 kroków do przodu.
Zakładam maskę i o, jestem gotowa!
Musisz ją złapać. Nie wiem jak, ale musisz ją złapać.
Rozumiem.
Raz, dwa, trzy.
Gdzie jesteście, kurczaki?
Brawo, brawo!
Mam cię! <laughs> Brawo ja!
Brawo!
To było bardzo łatwe, przyjaciele. Te kurczaki piszczą bardzo głośno.
Maria ma 10 kroków do przodu, Chris zostaje na swoim miejscu.
<laughs> O, wspaniale!
Nie chcę stać na swoim miejscu, chcę iść do przodu!
Świetnie, pójdę teraz o 10 kroków do przodu. Raz, 6, 7, 8,
No dalej, dalej. Ostrożnie.
9, 10! Znowu przyszłam do ciebie!
Świetnie, Maria, nadeszła twoja kolej. Rzucaj. Op, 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 3.
3!
No dawaj. Raz, dwa, trzy.
Ups, więzienie? Nie spodziewałam się tego.
Tak, Maria, ale najpierw muszę się zadzwonić.
Gdzie musisz zadzwonić?
Chwileczkę, tak, panie policjancie, proszę zabrać Marię i wsądzić do sądu. Doskonale, już idzie.
O, nie, tylko
Jeszcze.
Okej, chodź ze mną, odwróć się i chodź, chodź, chodź.
nie to!
Och!
Idziemy, dobra, dobra, proszę wejść do środka.
O, nie podoba mi się w tym więzieniu.
Stas, rzucaj, nadeszła twoja kolej.
O, świetnie! Chcę wyrzucić jak najwięcej oczek, jak najwięcej!
No dalej, zobaczymy.
Dawaj, dawaj, dawaj!
5!
No to idę, przyjaciele. Raz, dwa, trzy, cztery.
Naprzód!
5, przyjaciele!
Znowu trafiłem na challenge dla chłopaków.
Tak, ty i Rafario będziecie walczyć. Chodźcie za mną.
Je, idziemy.
Okej, będziecie tutaj walczyć ze sobą, a ten, kto wypychnie przeciwnika z kręgu, wygrywa, a drugi przegrywa.
A jeśli upadnie, to co?
I tak też, zaczynamy!
Ratunku!
Rafario, wygrałeś! Chodź, dam ci twoją nagrodę.
Tak!
Przyjaciele, to niesprawiedliwe! Jest o wiele ciężej ode mnie!
Więc Rafario, skoro wygrałeś, robisz 10 kroków do przodu!
Tak, Rafario, brawo!
Skacz!
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
Co to jest, Dimon?
Przynoszę wam wszystkim babeczki, ale jedna z nich będzie z niespodzianką. W środku będzie prezent, ten kto wylosuje, otrzyma dodatkowe kroki.
Mam nadzieję, że to ja, bo zostało mi tylko 3 kroki i wygram tę grę. Zobaczycie, przyjaciele, na pewno wygram. Nie te babeczki, Dimon!
Okej, Rafario, możesz wybrać babeczki jako pierwszy, bo wygrałeś ostatni challenge.
Zobaczcie, jakie są piękne i apetyczne.
Tak.
Wszystkie mi się podobają, ale wybieram te.
Świetnie, jeśli w środku znajdziesz monetę, to wygrasz prezent.
Patrzcie, opakowanie jest czerwone i ja jestem na czerwono. No.
Stas, wybieraj dowolną, a jeśli masz szczęście, to trafisz niespodziankę.
Świetnie, wszystkie są piękne, ale wybiorę tą!
Świetnie. Jeśli w środku jest moneta, dostaniesz prezent.
A teraz ja, daj mi też trochę.
Okej, Chris, wybierz co chcesz.
Wezmę te, bardzo mi się podoba.
Wspaniałe. Mam nadzieję, że ci potrafię.
Jesteś wolna.
Nareszcie.
Świetnie, bierz swoją babeczkę, mam nadzieję, że ci poszczęści.
Ja też.
Zobaczymy.
Ach, przyjaciele, pachnie tak apetycznie.
Co powiesz, Rafario? Masz monetę?
Nic nie mam.
Jaka szkoda, pójdę dalej.
Ale jest bardzo smaczna.
Stas, Maria, a wy trafiliście na monetę?
Jak widzę, w środku nic nie ma, nie.
Dimon, chyba ją znalazłam.
Daj mi zobaczyć.
A oto i ona.
O, to ona. Chris, wiesz, jaka prezent ci teraz dam?
O tak, stary.
Rzucę za ciebie kostkę, więc Rafario będę musiał ominiąć kolejkę i pójdziesz do przodu tyle kroków, ile oczek ci wypadnie.
O tak, stary, tak!
Świetnie. Więc Chris rzucę za ciebie. O ile wypadnie, tyle kroków zrobisz, rozumiesz? No lecimy!
Rozumiem.
No dalej!
No dalej.
O!
Wow!
6! Masz szczęście!
No to skaczemy.
Raz! Sześć!
6!
O, Chris! Pamiętasz złego klouna?
Tak.
Myślę, że nadszedł nas, aby ponownie się z nim spotkać.
E?
Okej, przyjaciele, teraz klon będzie w nas rzucać balonami z wodą. I ten, w kogo nie trafi, na samym końcu wygrywa kroki. Więc powodzenia! Na co czekać?
Okej.
Zaczynamy już teraz! Raz, dwa, jedziemy!
Ej, co z tobą, oszalałeś?
A, moje włosy!
Kontynuujemy! A!
A,
O! A! Drugi!
Nie! A! A, Rafario!
A, ha, ha!
<laughs>
Rafario, wychodź!
Wychodzę.
O, to Maria! Maria, dawaj! O, tak, tak! Dawaj, dawaj, dalej, dalej! Jeszcze, jeszcze, co?
A!
Dawaj!
A! Prawie we mnie trafił!
Jeszcze, jeszcze!
A!
O!
A!
Przyjaciele, myślę, że Maria wygrała, ponieważ Chris na kilka sekund wyszła z kręgu, a to nie jest zgodnie z zasadami.
O, oszustka! No właśnie!
Ale ja nie zauważyłam, że wyszłam!
I w dodatku oberwała wodą, więc Maria, zobaczymy, ile kroków ci teraz wypadnie.
Boska Maria.
Okej, Maria, masz 10 kroków!
Naprawdę?
To
To bardzo
Raz,
był ciężki challenge.
dużo!
dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć!
Ona ma szczęście. Dawaj. Spójrz tutaj.
O!
Skacz, skacz. 10.
10! To znaczy, że wygrałam?
Prawie! Jesteś bardzo blisko. Teraz musisz wybrać jedno z tych niespodzianek. Może ci trafić super, niezła i bardzo zła. No to wybieraj!
To bardzo łatwe. Wybieram różowy.
Czy pewno chcesz różowe pudełko?
Oczywiście, przecież jest różowe i duże, więc dlatego je wybrałam.
Świetnie, dobrze. Jesteś pewna?
Tak!
Okej, więc otworzymy. Na co czekamy?
Otwieraj!
Okej, zobaczymy. Na co czekać? Ojej, Maria, masz pecha! Wracasz na sam początek gry.
Co ty gadasz? Tak bardzo się starałam i to wszystko na próżno!
Tak, to było źle pudełko.
Aaaa!
Co zrobić, przyjaciele? Tak się zdarza w życiu. A my kontynuujemy!
O nie, znowu od nowa!
Staś, rzucaj swoją kolej.
Świetnie, przyjaciele, dam radę. Oby mi wypadło coś dobrego. Zobaczymy. Wow!
5, skacz!
Skaczę. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
5, 3, 4, 5. Okej, Stas, naleję wodę do twojego butu i musisz ją wypić. Jeśli to zrobisz, to czeka cię prezent.
O, fu, on tak śmierdzi.
No tak, a jeśli chcesz, to zostaniesz w miejscu. Jeśli wygrasz, dam ci dodatkowy ruch.
Jestem tak blisko zwycięstwa, a to oznacza, że nie odmówię. Timon, zgadzam się.
A jeśli wypadnie ci 5 lub 6 oczek, to wygrasz.
Dobra, wlewaj wodę.
Uwaga, patrzcie, wlewam wodę.
Cóż, przyjaciele, zrobię to dla was. Tylko GL Army, dajcie mi mnóstwo lajków.
Jedź z tym.
Fu, jak to cuchnie, przyjaciele!
O! Wypiłeś! Brawo!
No, przyjaciele, zrobiłem to!
Proszę, Stas, trzymaj. Jeśli wypadnie ci 4, 5, 6, to możesz wygrać.
Koledzy, mam nadzieję, że było warto. Oba! Dalej, dalej, dalej!
Świetnie.
O! Dwa! Oba! A z czego się cieszę?
O! Czekaj, Stas, idziesz tutaj! To jeszcze nie koniec!
O!
Ruszaj się!
Kurczę, stary! No jak ja mogłem zmarnować tą szansę?
Daj mi kostkę, no daj, teraz moja kolej.
Rzucę Rafario!
Jestem gotowy, lecimy.
No zobaczymy.
Wypadło 6, tak, nie wierzę, przyjaciele, nie wierzę, patrzcie.
<laughs>
O, no dobra,
No dalej, skacz!
Dawaj. Rafario, prawie wygrałeś. Masz przed tobą dwa pudełka, dwa prezenty.
Wybieram zielone!
No to otwieraj, już jesteś zwycięzca.
Przyjaciele, patrzcie!
O!
Co tam jest w środku, patrzcie!
Spójrz! A, pieniędzy!
Pieniądze, pieniądze! Wydamy je na jakieś dobre uczynki!
A chcesz zobaczyć, co jest w trzecim pudełku?
Tak, chcę! Pokaż szybko, co tam jest, pokaż!
No to patrz!
Naprawdę?
Wygrałeś PlayStation 5!
Co ty robisz? Jak wspaniale! Jeżeli podobało wam się to wideo, to stawcie lajki!
Naciskajcie!
Naciskajcie!
Do zobaczenia w następnym wideo!